Minister edukacji jest taki prawicowy bardzo.
Tak?
On by chciał być w tych, no nie widziałeś tych ich tego, bojówek jego?
No ale oni Polacy są tam.
No Wszechpolacy.
My klniemy w ogóle, ja pamiętam, że klnę od najmłodszych swoich lat.
I wyrosło z niego coś takiego.
Na pewno już w pierwszej klasie klnąłem jak szewc.
Gdyby łowca krokodyli żył, to by go na pewno kiedyś schwytał.
Bardzo pamiętam kiedyś, pamiętam taką sytuację, jak usłyszałem pierwszy raz.
Jakbyś nie klął, to byś wiedział, że się nie mówi klnęłem, tylko klołem. Kurwa, tempaku.
Może weź no podkładkę. O kurwa. Potem pamiętam, że za bardzo może wpływam sobie na te.
No jestem beznadziejny. Straciłem mój flow razem z opalenizną na solarium. Ale specjalnie, drogie dzieci, dla was przestałem chodzić na solarium. Żebyście mnie, kurwa, tak nie jechali na tym forum, nie? Zostałem kurwa, zwykłym szarakiem. Można powiedzieć. Wtopiłem się w otoczenie i będę teraz zwykły, najzwyklejszy. Nie będę jakiś, będę specjalnie tak chujowy, jak wy, którzy piszecie, że mnie gdzieś tam podmalowali albo że się opaliłem. A sami zapierdalacie na łóżko 2 razy w tygodniu.
I Kolomba jeszcze.